Głęboko wierzymy w to, że powstaje tutaj miejsce, które pokochają mieszkańcy Pomorza Zachodniego, które pokochają przybywający coraz liczniej turyści, że powstanie tutaj miejsce, które będzie zarażało pasją do nauki od najmłodszych. Jesteśmy dzisiaj w kolejnym ważnym dniu dla tej inwestycji. Znajdujemy się dokładnie pod gigantyczną żelbetową kulą. W środku znajdzie się jedno z najbardziej nowoczesnych planetariów w Polsce.
Prowadzący opowieść o kosmosie albo jakieś wędrówki kosmiczne będzie mógł być w interakcji z uczniami, z osobami, które siedzą na widowni i będzie mógł pytać, czy ta gwiazda to jest ta, czy ta? Głosujemy tak lub nie. I wtedy ludzie, którzy są na sali, będą mogli aktywnie uczestniczyć i wyświetlać to na monitorze. Więc jest to taki drobny element, ale pokazujący, że w tym będziemy pierwsi w Polsce.